Finanse są proste, aż do momentu, gdy wszystko zaczyna się walić. Wojna, kryzys, panika, a później jeszcze więcej paniki. Ja nie wróżę z fusów. W tym filmie nie pokażę Ci, czy to już całkowite dno, czy może przedsionek piekła, ale pokażę Ci za to 5 sposobów, jakie ja wykorzystuję, żeby nie zginąć finansowo. Wyobraź sobie dwóch gości. Pierwszy to Mikołaj, 25 lat. Zainwestował, bo wszyscy wokół inwestują, wszyscy wokół o tym mówią, tylko że konkretnie nie wie po co i nie za bardzo wie, jak to działa. Jak plastelina, łatwo go uformować, łatwo go złamać. Jest podatny po prostu na różne scenariusze. Gdy wszystko spada, gdy wszystko leci, to sprzedaje, bo uważa, że zaraz wszystko straci, całe jego inwestycje pójdą do zera. Drugi to Tomek, który przeszedł już przez wzloty i upadki, wie, z czym inwestowanie się wiąże, wie, po co przede wszystkim inwestuje, wie, jaki ma cel inwestycyjny. Przed zainwestowaniem spisał ze sobą umowę i serio, spisał umowę, która mówi o tym, że cokolwiek się nie stanie na rynku, on będzie się trzymać swego żelaznego planu. Wie, że po każdych spadkach następują odbicia. Zanim przejdę do 5 sposobów, jakie ja wykorzystuję, określ, którym typem inwestora Ty chcesz być oraz co bardziej do Ciebie przemawia. Pierwszy sposób: złoto. Wiadomo, gdy wszystko się pali, złoto nie potrzebuje reklamy, złoto świeci, przyciąga swoją pewnością oraz stabilnością. Tak zmieniały się ceny złota na przestrzeni kilkunastu dekad. Ja osobiście kupuję złoto regularnie i to nie sztabki co miesiąc, tylko regularnie ustawiam polecenie zapłaty, żeby uśredniać kupowanie sztabki złota i po jakimś okresie po prostu tę sztabkę sobie uzupełniam do swojego budżetu, portfela długoterminowego. Statystyki pokazują, że złoto od 2000 roku wzrosło o prawie 600%. Złoto też ma ten atut, że jest po prostu bardzo mobilnym aktywem w razie jakiegoś konfliktu. Zawsze złoto jest pod ręką. Natomiast nie oszukujmy się, złoto ma też swoje minusy. Za złoto nie kupisz na przykład chleba, nie kupisz na przykład czegokolwiek, no bo jego wartość jest zbyt duża, żeby kupić za nie takie bieżące rzeczy. Dlatego oprócz złota mam również srebro, czyli coś bardziej podzielnego oraz w sumie takie większe uzupełnienie tej dywersyfikacji, o którym w podpunkcie czwartym będzie mowa. Sposób drugi: oklepana, ale bardzo wartościowa poduszka finansowa. Kryzys to jak na przykład stłuczka samochodowa. Nie możesz przewidzieć, ale możesz się odpowiednio przed tym zabezpieczyć. Mam odłożone co najmniej 6 miesięcznych kosztów swoich. W przypadku, gdy ma się rodzinę, oczywiście ta poduszka finansowa powinna być troszeczkę większa.
To oczywiście powinno być bardziej dopasowane pod indywidualne potrzeby. Dlatego dzięki takiej poduszce nie muszę wypłacać swoich inwestycji, gdy jest źle, ponieważ mam bieżące koszty, mam bieżące pieniądze, żeby po prostu przed takimi rzeczami się zabezpieczać. Mam po prostu czas przeczekać, a czas w inwestowaniu to jest największy, najlepszy sojusznik. Trzeci sposób, plan inwestycyjny, czyli Twoje dlaczego, po co to wszystko. Nie można iść w góry bez wiedzy, na jaki szczyt chce się wejść, jaki szczyt chce się zdobyć. Tak samo jest w inwestowaniu. Inwestujemy po coś. Czy to zabezpieczyć się przed inflacją, czy na przykład przy ustaleniu długoterminowego albo krótkoterminowego naszego celu. Plan inwestycyjny to nie tabelka w Excelu, to tylko odpowiedź na pytanie, po co to wszystko robisz. Dla jednego to może być emerytura za 30 lat, dla drugiego może być to kupienie samochodu za 3-4 lata. W zależności od celu budujesz swój portfel, czyli umieszczasz bardziej płynne aktywa, większą ekspozycję na przykład na obligacje. Musisz najpierw ustalić ten cel, żeby w ogóle wejść w jakieś różne aktywa inwestycyjne. U mnie wygląda to tak, że głównie inwestuję w akcje, ETF-y, również mam część obligacji, ale też jak wcześniej wspomniałem, sobie ten portfel dywersyfikuję w sposób taki bezpieczny oraz długoterminowy, czyli kupując na przykład kruszce, czy to złoto, czy to na przykład srebro. Chcesz zrobić swój plan inwestycyjny? Rób to ze specjalistą, nie z osobą, która naciągnie Cię na Forexa, na jakiś kurs za 2000, albo poprzez własną edukację, na przykład oglądając taki kanał jak ten. Więc na rozwój mój oraz w podziękowaniu też docenienie za ten film, zasubskrybuj ten kanał. A jeżeli Ty chcesz inwestować się jak Marek, w opisie pobierz darmowy szablon do spisania sam ze sobą umowy inwestycyjnej, którą inspirował się na przykład Warren Buffett czy Benjamin Graham, osoba, która była odpowiedzialna za taki mentoring oraz za wprowadzenie Warrena Buffetta w świat inwestycji. Benjamin mówił jasno, inwestowanie bez planu to hazard. Dlatego jeżeli nie chcesz być hazardzistą, wydrukuj to oraz trzymaj się tej umowy sam ze sobą, a na pewno poczujesz różnicę. Sposób numer czwarty, DCA, czyli regularność wygrywa z paniką. Większość ludzi czeka na idealny moment, czyli na ogromne spadki, kiedy to kupią i staną się nagle milionerami. Nagle, gdy przychodzi taki moment, to czekają jeszcze dłużej, a w końcu inwestują pieniądze na górce, bo myślą, że już takie momenty nigdy się nie wydarzą. Ja nie czekam, ja po prostu kupuję regularnie, co miesiąc za określone pieniądze, kiedy jest to drogo i kiedy jest to tanio, bo nigdy nie mogę przewidzieć, jak to będzie w przyszłości. Chodzi o to, żeby mieć kapitał, kiedy rynek się boi, bo wtedy są najlepsze przeceny, a Ty trzymając się tego planu, tego regularnego kupowania, według metody 5 żab dzielisz swój kapitał do oszczędzania, do inwestowania na 5 części, czy to kwartalnie, czy to rocznie, czy to miesięcznie. I te 5 części, gdy cały rynek świeci na czerwono, po prostu co miesiąc kupujesz. Jeżeli na przykład widzisz ten taki moment, to możesz zwiększyć do 2 żab, tak, które wrzucić do stawu. Tak to powinno działać. DCA, czyli to regularne inwestowanie, to nie jest magia, to jest po prostu statystyka. Statystyki pokazują, że ludzie, którzy czekają na idealny moment, nigdy się nie doczekują, a ludzie, którzy po prostu regularnie coś kupują, zawsze długoterminowo i tak zyskują. Piąty sposób, dywersyfikacja, czyli jak nie zatonąć na jednej łodzi. Nie opieraj życia na jednej inwestycji. Jak widzisz, ja inwestuję szeroko, nie skupiam się tylko na akcjach czy tylko na złocie. Dywersyfikacja pozwoli Ci zachować spokój, opanowanie. W ramach tego, gdy jedno aktywo spada, Ty masz inne, które w tym czasie zarabiają, pokonują inflację i po prostu widzisz tego efekty. Nie stresujesz się i też widzisz, że to jest konkretny plan. Pewnie słowo dywersyfikacja nie jest Tobie obce, ale to nie jest jakaś chwilowa moda. To jest po prostu idealna strategia. To jest rozłożenie ryzyka, żebyś nie był ani stratny, ani spłukany. A jak to dokładnie ułożysz, to zależy od Twoich możliwości, Twoich celów oraz przede wszystkim Twojej wiedzy i nastawienia na ryzyko, tak? Czyli jesteś bardziej ryzykowną, skłonną do ryzyka osobą. Ty możesz inwestować w bardziej agresywne akcje, a jak jesteś spokojniejszą, możesz zacząć inwestować w obligacje, w złoto. To zależy tylko od Ciebie. Ten filmik nie jest poradą inwestycyjną, w żadnym wypadku nie naśladuj mnie, nie kopiuj. Powinieneś sam edukować się oraz na przykład wyciągać wnioski z tego, co oglądasz. To nie jest porada inwestycyjna. Podsumowując, nie wiem, co będzie, ale przygotowany człowiek, zabezpieczony, to spokojny człowiek. W opisie masz PDF-a do pobrania z umową inwestycyjną, którą stosował Warren Buffett. No i to pierwszy krok. Reszta to zależy tylko od Ciebie. Jeżeli Ci się spodobał ten filmik, proszę o łapkę w górę dla algorytmu. Dziękuję bardzo i pamiętaj, finanse są proste. Do następnego. Cześć!